Już.
Ale to ogłusza.
<laughs> Siemaneczko, z tej strony znowu ja. I dzisiaj znowu mała pirotechnika, tym razem z trochę mniejszym składem.
Siema.
Odpalają piccolo na lód.
Jep. Ue, do buzi mi coś wpadło.
Jebie sekund.
<coughs> Do buzi mi coś wpadło.
O, i zgasło.
Kurwa, tak.
Nie wypał. Zgasło mi.
No.
Dobra, tam uważaj, bo tam jest dziura. Z lądem by nie zgasło.
Kocham.
O, pa, widzisz.
Ładnie strzeliło.
Masz kilka.
Ja?
Co ja mu daję?
Temu daję sobie.
Nagrywasz.
Nagrywam sobie.
Jesteś kamerzysta. No z lądem to by u góry nie zgasło pod wodą. Niektóre to nie zgasło.
No.
<laughs> A to w ogóle jak strzeliła, jakby się zesrało.
Tak. To jak wiesz, pamiętam, czy trzeba, no.
A dzisiaj to zmienimy na taką pozycję.
Kurde, nie tam wróciłem. Moje to jakoś dziwnie strzelają.
Nie.
No mówię właśnie, moje to też chujowe, ale to fajnie robią.
Dzisiaj ponagrywam z tej pozycji.
<laughs>
A, nawdychał się siarką.
Nie jest kurwa tak, pas. O. Dawaj, pod nogą.
Jebana siarka.
Dawaj, pod nogą, potem.
Ale fajnie strzeliło.
Nie? Pod nogą.
Pod nogą.
Pod piętą.
Nie, nie.
Dawaj. Boli, jak fajkiem kasa, to co?
Ty chcesz?
Kamil.
Cię boli?
No, chcesz?
Dawaj ty pierwszy.
<laughs> No właśnie też.
A myślałem, że już zgasło.
Oj, się przesunąłem. Dawaj, dawaj, pod piętą.
Nie. A
Trochę się boli.
Aj, mnie przydusiło.
przechodzę w tą pozycję, bo ta lepsza.
Tak, wezmę i pocimy.
A mnie to przydusiło, ja to długo.
No. Ziarka.
Nadal dusi mnie ta siarka. No mnie to dusi.
O kurwa.
O, też się nawdychał siarki.
<laughs> No będzie teraz to dusić.
Jak to pisze, to ma?
Co? To jest jakiś tam dynamit.
Dynamit, TNT Dynamit.
TNT dynamit.
A pokaż.
Jak w makawce.
<laughs> No ale pokaż ile to mogę.
4,5?
Klasa F2. Klasa druga. Ty, to dobra petarda będzie jak klasa druga.
No, mocno wali.
Aha, to ja trochę się cofnę. Dla lepszego widoku.
<laughs> Tak siarka dusi. Czekaj, bo ja mam jeszcze jedną tą chuj. Dobra, ostatnia piccolo. Kurwa, znowu. <laughs>
No bo odpala.
TNT.
Wyrzuć, wyrzuć.
Poszła,
Pod wodę poszło.
Ło. Ale poszło.
No kurwa, co działa, jak można się.
Pod wodą to nie zgasi, nie ma szans, bo to jest ląd. Lądu nie zgasi.
Aż przybliżę wam.
Jedziesz wyżej, pierdolą to. Tak, tak kurwa dużo.
Dawaj tutaj w tą dziurę odkryta. Krecią dziurę.
Kurwa mać, nie trafiłem.
To są jakieś głosy.
No.
Kamil, oj, poczekaj. A, mały piccolo w dziurkę.
<laughs> Tak się boję. Tylko że miesz. O, odpala to. W piasku.
Krecia dziura w piccolo. I jakaś świeża widać.
Chuja boli. Chcesz? No, no popierdol.
No, nie wiem, daj ja sam odpalę.
Ja kiedyś taką piccolo to na asfalcie wziąłem.
<laughs> Czy ty tylko takiego?
A pokaż, a ja wezmę.
No, rzucam się.
Nie rzucaj, wbij w ziemię. Wbij w ziemię. Ej,
Kurwa, serwa.
w ziemię wbij.
Nie bój się. To samo będzie.
To tylko taki pierdek.
No, to samo będzie, dawaj.
Tylko takie coś.
Masz. Jesteś gotowy? No właśnie to.
Dobra.
No, pierdek.
Nie. Tylko taki pierdek. Ale nadal trochę dusi ta siarka. Ja pierdzielę. Kasłać mi się chciało jak skurczysyn.
To siarka.
Ale bez przesady, żeby tyle dusiła.
Patrz, co powiem.
Co?
A, przestań rzucać.
Halal bam!
<laughs> Co?
Halal babam.
Mój halal bam.
Ja powiem Allah Akbar.
Allahu.
Allah cię pali.
Teraz ci pokażę, patrz.
I teraz kurwa.
Zobaczmy, strzeli w powietrzu, tak się strzelił.
Kurwa, myślałem, że ty to tam dalej rzuciłeś.
To jest tak jak chciałem zrobić, tylko się powoli poczekaj i rzucaj. I wykoczyjecie.
Trochę.
Chcesz?
Nie tak leży, no to pokaż.
Jak blisko, ja ci pokażę.
Strzeliło.
O, spadło.
Spadła.
Niektóre szybciej, niektóre wolniej wybuchają.
To już na ziemi poszło.
Niektóre szybciej, niektóre wolniej.
Co ja? Ja mam rzucać?
Póki
Ja rzucimy.
No to wszyscy razem odpalamy?
No.
Ja mam swoją to.
No.
To, dawaj.
Dawajcie z mojej.
Ojej, kurczę.
O, ja już mam przy samej ziemi.
Ja to źle złapałem.
Jeszcze trzymam.
Dawajcie od mojej, będzie szybciej.
No. Nie?
W mojej będzie szybciej.
Zabawa z piccolo.
Dajcie od mojej, będzie szybciej. O chuj, o chuj.
A moja to tak słabo strzeliła.
No, właśnie niektóre trochę słabo strzelają.
Chuj, czekaj, mam jeszcze.
Oj, to jest zabawa. Piccolo.
Dajcie odpalę.
Poczekajmy. Gdzie? Tutaj?
Ale
Jak to są jest?
to chuj.
Dobra.
A czy jak idzie ten rzeczy? On musimy...
Chodź tak gdzie indziej. Na przykład jedną można tutaj na tą.
Dobra.
O,
Już się przestało dusić od tego kurwa.
ktoś nam odpowiedział.
No, ktoś nam odpowiedział ogniem. Atakujemy, kontratak, skurwysyn.
No znowu.
Kontratakują.
Dobra, to gdzie idziemy teraz?
Nie wiem.
Odpadać na następne.
Pokażę? Dobra, masz czar, masz tym.
Piccolo. Zwykłe.
Nie wiem, wiadomo. Odpal od tamtego gówna. Najlepiej wysypać. Wszystko daje ci już.
Tak widzę.
Po co mi to? Daj jedną spróbuję od tego gówna. Okay. No ale się odpala, strasznie szybko się to kończy gówno.
Się szybko zużywa.
No. Prawie poszło. Ale byś musiał na czymś płaskim to. Dobra, weź, wyjeb już.
No i się urwała.
O Jezu, daj, no, to
Co masz?
No, spalimy salkę.
Ułóżcie słoneczko.
Dawaj, podam słoneczko. Że siarka się chyba nie podpali. A nie, znaczy podpali się, może podpali, ale... Podobno jak się siarki czymś pierdzielnie mocniej, to ona chyba tak wybuchnie lekko.
Nie wiem.
A ja nie wiem.
Co to?
No nie wiadomo, czy to prawda to.
Gołem.
Nie, nie wybuchnie, bo by już iskrzało albo coś.
No, on już tak psss.
O!
O, buchło.
Wybuchło.
Ty, ale kurde. Teraz mam taką kulkę przed oczami i nic nie widzę praktycznie. O, dobra, już widzę.
Jak to taki flash.
No.
Ale serio, jakby mi zdjęcie ktoś cyknął i tak przez chwilę nic nie widziałem.
Jak to...
Ja byłem dom bez tego.
Pogięło cię. Ale to by trzeba było ląd do tego włożyć, żeby oddalić się trochę, bo jakby to tak, tak wiesz, tak dokładnie.
Lądzik tak idziesz i uciekać.
No. No. Dobra, robimy słoneczko z tego?
Właśnie słoneczko.
Dawaj, tak gdzieś tam na czymś płaskim, no nie wiem, może...
Masz płaskie, tylko wywali na płaską tą.
O.
Dawaj, to dawaj się wywalimy. O kurwa.
<laughs> Moje staje głośnik.
Właśnie widzę.
Już tak trochę dawno
No ale może być tak.
odpalaj. Słoneczko.
Mój masz słoneczko.
Ja układać? Tyle stylu, czy jeszcze?
No. I jeszcze jest. Tam chyba. Może jak tam na dach kurwa.
No to nie spadło, kurwa. Nie, chyba tu było. No czekaj, ten ułożę. Nie.
Się wieczór zostało. Później do głośnika wsadzi.
Oj tam.
Jak skończy, do głośnika wsadzę. Patrz tam głośnik.
Zobacz.
TNT do tego głośniczka.
Dobra. 5 zostało.
No.
Ma, Kamil, ta twoja żarowa działa?
No. Moja zalewa będzie. Działo.
Lepsza, bo ja wiesz. No, to będzie mi tak wkładać.
O kurwa!
Siup. Szkoda, że na początku się nie oddaliłem. No, siarka.
Ja się nie chcę tego nawdychać.
A co się stanie? To najebane.
<laughs> Nie, tylko to będzie dusić strasznie.
Tylko może nie przy tym. Weź go to na środek podwórka.
Tą dziurę, zobacz, tu masz dziurę.
Masz też dziurę.
A tutaj patrz, masz taką.
To.
A nie, za słabo było. Za słabo tam dziura była. Dobra, będzie.
TNT. Dobra, ja się już oddalę za tą prestiżową choineczkę. I przybliżę wam na maksa, jak się da. Ale słaba jakość. No nie. Jak? Odpala to?
Właśnie się niestety rozpieprzył przy samym dopięciu, to nie da rady.
Do tego to nie.
Daj ty.
No to też.
Ja spierdalam gdzieś.
No to sobie odpalasz.
Nie.
Daj, ty wrzucę się odpalę.
Tutaj. O.
Tu na dole.
Na dole, ale tutaj się prawie nic nie stało.
O.
No patrz tutaj.
Taki efekt wyszedł.
Tu widzę. No.
Jeśli jedno, to pójdzie po niej.
Dobra, zostaw już to.
3
Może w jakieś kretowisko to dać.
Ja patrzę na plecy. Patrzę na plecy.
To przecież ty z nią trzymaj się, wypieprzyłeś.
To nic kiedyś jest.
A, jednak został.
Albo chodź tutaj, Kamil.
Jak on lekko wyłazi, zobacz to.
E.
Gdzie to tak powinno wylecieć?
Chodź tutaj. Mam dobre miejsce.
O co?
Dziura.
Gdzie? A. Kamil, chodź tu. Co to?
A się oddalę na drugi kraniec. Jak to rozwali.
Jak ciulowo.
Ty, do stawu wpadła.
To stało.
Jak już zamarznięta, to nie da rady.
Fajnie. Dawaj ci do głębi położę.
<laughs> Pogięło to. No, to
Czy dymek się uwalnia środka?
nie ma. Właśnie nie wiem.
Poczekajcie, znajdę jakieś hukowe miejsce.
O, lód. O, fajnie, lód. Dobra, ci
Nie ma tego, co chciałem. To idziemy z powrotem do nich.
Podaję radę, ale zanim tak wybudziemy to...
Ale co wy tutaj robi ta?
Nie, on próbuje dziurę ten... Wykopać na petardę, no.
W lodzie?
O kurwa, ja mam zimno, opie.
Kurde, idź po wciąż. Zimno, kurwa. Aj, kurwa.
Daj bo. Zimno jak chuj.
Zimno to jest. <laughs> Dawaj już tą petardę. No czekaj, tak jak byłem przegryw, powiem kobietę.
Idę się przejść.
Nie patrz,
To ma... Weź tam siekierę leży tym metalowym.
Co ja? Ja nagrywam, niech ten leci.
O!
Weź tam kamień siekierę leży.
<laughs> Śnieg pada.
Śnieg pada tutaj jemu.
Kraina lodu 2.
Oj.
O kurwa. Mówiłem, że kraina lodu?
No to interesujące rzeczy. Będziemy robić przez te 18 minut. Robiliśmy. Dzisiaj taki dłuższy odcineczek.
<laughs> Kurde, bo Elza w końcu wyjdzie.
To.
Mówię, że Elza wyjdzie.
Pada śnieg.
Kurwa.
Pada śnieg.
Kurwa, mać, co ty?
Pada śnieg.
Ja. O, to jest podstawowe cięcie metalu. I rury z lodem.
No.
Już
To daj mi.
Już raz śnieg.
Co już?
No mogę chcę.
Nie codziennie nagrywał, to będzie dobrze.
Odnawiam. Regularnie, codziennie, co ty gadasz?
Kurwa, nie to.
Uff.
Pijany jestem.
No tak trochę.
To jest straszne.
No.
To zobacz teraz.
No pewnie lodu.
Dawaj, dawaj je.
No.
A weź to wielkie.
A to by mogło rozwalić tą rurę.
Fajnie.
Którą wsadziłeś?
A ta rurka by nie nadawała się? W sumie tam jest beton.
Ciężka chuj. A potem gadasz na telefonie. Gadaty kurwa. To było pamiętam. Tam normalnie.
Złomek.
Uważaj, żeby to nie. A jakby tam coś włożyć ciężkiego, to by to wystrzeliło pewnie.
Jakby tam włożyć dynamit, to by to rozwaliło.
No to tą
Pewnie tak.
O, jakby tutaj dynamit wsadzić.
tam Ja tam wiem, pamiętasz?
A nie Achtunga?
Dobra, to co robimy?
Jeszcze raz nie
Nie wiem, jeszcze tak. I już by się nadawało skończyć. O.
Fajnie.
Dobra.
To ułożyć tą. Jak to?
Poczekaj, jeszcze raz.
Subskrybujcie kanał, dajcie lajka.
Lalka, 2000.
Like, no to eloszko.